Witam Was, moje drogie dzieci. Dziś mam dla Was wspaniałą historię o koniach. Jestem psem. Mam na imię Jack i mieszkam w Wielkiej Brytanii. A to, co Wam opowiem, wydarzyło się tego lata. Miłego słuchania.
Zobacz, piesku, to już ostatni wyścig w tym roku. Ciekawe, kto zwycięży tym razem, choć wiemy oboje doskonale, że faworyt jest tylko jeden.
Tak, masz rację, Meg. Wiemy doskonale, jak to się skończy. Tylko jeden konik co roku wygrywa ten niesamowity wyścig i ma na imię Piorun.
Piorun jak zwykle zwycięży. Jestem o tym przekonana. Ten pyszałek.
Ho, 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 zostaliście w tyle. Zobaczcie na mnie, ja mój galop, na moją grzywę lśniącą w promieniu słońca wśród tych gór. Tak, wiwatujcie mi, jak zwykle jestem zwycięzcą. To ja, nieustraszony piorun, który wygrywa każdy wyścig co roku. Ha, ha. Ależ galop, ależ oni zostali daleko. Jestem niesamowity, jestem najlepszy. Czujcie, czujcie wiatr, który zostawiam za sobą. Haha, galopem do mety. Meta już jest na wyciągnięcie kopyta. Ha, ha, ha. Widzisz, Jagódko, znowu wygrałem wyścig. Jestem niesamowity, jestem najlepszy, jestem najszybszy.
Tak, tak, ja wiem. Co roku chwalisz się, jesteś niesamowitym pyszałkiem. Wygrywasz ten wyścig co roku. Czy to cię już nie nudzi?
Ależ nie! Wyścig to jest najważniejsza sprawa. Zawsze muszę być pierwszy, zawsze muszę być najlepszy. To jest moje miejsce przeznaczenia, które ja będę sprawował na wieki. Dopóki starczy mi sił, zamierzam wygrywać i być najlepszy.
Wiem o tym, pyszałkiem jesteś. Ach, złe, złe twoje zachowanie jest, Piorunie.
O czym ty gadasz? Pędzę od ciebie galopem.
Witam cię, Piorunie, gratuluję zwycięstwa.
Ach, stary dżokeju, jak zwykle wygrywam co roku. To dla ciebie nie powinna być żadna niespodzianka. Jestem najlepszym i wspaniałym koniem na tej stadninie.
Oj, Piorunie, jak ja byś chciał, żebyś czasem także pomyślał o innych koniach, a nie tylko o sobie. Może jesteś najszybszy i co roku wygrywasz, ale pycha cię kiedyś zgubi.
O czym ty do mnie mówisz, stary dżokeju? Przecież jestem jedyny, wyjątkowy i najlepszy. To jest niesamowite co roku wygrywać.
Proszę cię tylko o jedno, Piorunie.
O co? Mów mi szybko.
Pomyśl czasem tylko o innych, a nie cały czas w kółko o sobie.
Witam cię, stary dżokeju. Ech, Piorun znowu zwyciężył, a ja byłem drugi.
Oj, Iskierko, gdyby Piorun miał twoje serce i twój rozum, byłby koniem idealnym.
Ech, wiem, ale to jednak on wygrał, nie ja. Ja znowu byłem drugi. Proszę cię, pomóż mi zwyciężyć z Piorunem.
On jest szybkim i silnym koniem. Musisz być dzielny i odważny i pamiętaj, nigdy nie zmieniaj swojego dobrego serca.
Dobrze, uczynię to dla ciebie.
Idź, ćwicz dzielnie i trenuj. Postaram się ci pomóc jakoś.
Kolejne zawody były już za pasem. Piorun i Iskierka trenowali łeb w łeb. Chociaż wszyscy wiedzieli jednak, że Piorun jest niesamowicie silny i jest głównym faworytem do zwycięstwa. Jednak Iskierka nie poddawał się i chodził codziennie na treningi.
Oj, Iskierko, jak miło patrzeć na twój niesamowity rozwój.
Dziękuję, dżokeju.
Ha, ha! Zobacz, jestem wmurowanym faworytem. Znowu jestem najszybszy, najsilniejszy i najlepszy.
Oj, oj, Piorunie, spójrz w prawo, spójrz w lewo.
No i co tu widzę niby takiego ciekawego?
To jest Iskierka, który marzył tylko, żeby raz zwyciężyć. Proszę, zastanów się, czy nie dasz mu tej szansy chociaż raz w życiu ucieszyć się.
Ech tam. Biegnę jak najszybciej ćwiczyć dalej.
O rety, rety, kiedy on się zmieni?
I wyścig się zaczął. Iskierka była jak zwykle za Piorunem. Gdy dobiegali już do mety i została ostatnia prosta, Piorun miał cały czas w głowie słowa starego dżokeja. Ech, może i ma rację. Dam mu tym razem zwyciężyć. Nie potrzebuję cały czas wygrywać. Jak mogę mu sprawić tym odrobinę radości, czemu nie? Patataj, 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 patataj. Wyścig dobiegał końca i Iskierka niesamowicie zwyciężyła rzutem na taśmę na ostatnich metrach.
Ojej, wygrałem, wygrałem, hurra!
Gratuluję, Iskierko, pokonałeś mnie.
Dziękuję, Piorunie.
Ale za co ty mi dziękujesz?
Pozwoliłeś mi zwyciężyć i spełnić moje marzenia.
Oj tam, wygrałeś zasłużenie.
Jak to?
Tyle lat byłeś drugi, a ja byłem bucem. Nie zasługiwałem, żeby odbierać puchary. Twoje serce i twój rozum są większe niż mój.
To wspaniałomyślne. Jesteś dobrym koniem.
Dziękuję.
Oj, spisałeś się, spisałeś się na medal, Piorunie.
Jak to? Przecież nie wygrałem, byłem drugi, nie słyszałeś?
Twoje serce stało się dobre. Dla mnie jesteś zwycięzcą. I Iskierka także. Wspaniałe zachowanie, które pokazałeś, sprawia, że jesteś mądrym i dobrym koniem w tej chwili i na zawsze.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszamy na kolejne odcinki na naszym kanale.